Witajcie, drodzy bracia i siostry w wierze. Dzisiaj chcemy wspólnie zanurzyć się w niezwykłą historię, która łączy w sobie tajemnicę, nadzieję i głębokie duchowe przesłanie, szczególnie istotne dla każdego z nas, Polaków. Przez dziesięciolecia niczym cenny skarb ukryta była przed światem przepowiednia, która rzuca światło na przyszłość naszego kraju. To wizja, której autorem jest święty, którego imię znane jest na całym świecie. Ojciec Pio z Pietrelciny. Mistyk obdarzony szczególnymi darami, w tym zdolnością wglądu w tajemnice Boże, otrzymał objawienie dotyczące Polski. Objawienie, które przez lata strzegli jego najbliżsi, powiernicy jego duchowej głębi. Dlaczego ta przepowiednia jest dla nas tak ważna, tu i teraz? Żyjemy w czasach, które naznaczone są niepewnością, zmianami i wyzwaniami duchowymi. Codzienność bombarduje nas informacjami, które często wprowadzają zamęt i niepokój. W tym chaosie, w natłoku codziennych obowiązków, łatwo zapomnieć o tym, co naprawdę ważne, o naszej wierze, o naszej relacji z Bogiem, o naszej duchowej tożsamości. Ojciec Pio, widząc przyszłość, widział również te trudności. Widział próby, które czekają na nasz naród. Ale co najważniejsze, widział również nadzieję. Widział światło, które ma rozbłysnąć w ciemności. Ta wizja, którą Ojciec Pio otrzymał, to nie tylko przepowiednia przyszłych wydarzeń, to przede wszystkim wezwanie do działania. Wezwanie do głębszej refleksji nad naszą wiarą, do wzmocnienia więzi z Bogiem, do odnalezienia duchowej siły w trudnych czasach. To wezwanie do odważnego kroczenia drogą Ewangelii, niezależnie od przeszkód, które napotykamy na naszej drodze. W tym przesłaniu odkryjemy, jak Ojciec Pio widział Polskę, jej rolę w planach Bożych i jaką drogę mamy obrać, aby sprostać wyzwaniom współczesności. Będziemy rozważać, jak jego słowa mogą nas umocnić w wierze, dać nadzieję i wskazać drogę do głębszej relacji z Bogiem. Będziemy szukać odpowiedzi na pytania, które nurtują nasze serca, dążąc do zrozumienia duchowego przesłania zawartego w przepowiedni Ojca Pio. Przed nami droga pełna refleksji i duchowego wzrostu. Zapraszamy Was do wspólnego odkrywania tej niezwykłej historii, do wsłuchiwania się w słowa Ojca Pio i do otwarcia swoich serc na działanie Ducha Świętego. Niech ta podróż będzie dla nas wszystkich czasem łaski, czasem umocnienia i czasem głębszego zrozumienia naszej wiary. Niech prowadzi nas do jeszcze większej miłości do Boga i bliźniego.
Zatem otwórzmy nasze serca i umysły na to, co ma nam do zaoferowania to niezwykłe przesłanie. Przechodząc dalej, warto pochylić się nad szczególnym aspektem, który Ojciec Pio podkreślał w kontekście przyszłości Polski, nad rolą cierpienia. Nie chodzi tu o zwykłe, codzienne trudności, lecz o głębsze, duchowe próby, które mają oczyścić i wzmocnić naród. Ojciec Pio, sam doświadczając stygmatów i ogromnych cierpień, doskonale rozumiał wartość bólu w procesie dojrzewania duchowego. Dla niego cierpienie nie było jedynie karą, lecz szansą na głębsze zjednoczenie z Chrystusem. Co więcej, w jego wizjach Polska jawiła się jako naród, który będzie musiał przejść przez trudne chwile, doświadczyć próby wiary, ale właśnie w tym doświadczeniu ma odnaleźć swoją siłę. Budując na tym, warto zauważyć, że Ojciec Pio widział w polskim cierpieniu odbicie cierpienia Chrystusa. Uważał, że poprzez uczestnictwo w cierpieniu Polska może stać się świadkiem wiary, wzorem wytrwałości i nadziei dla innych narodów. To właśnie w momentach próby, w obliczu przeciwności, objawia się prawdziwa siła ducha. Zatem jak konkretnie możemy odnieść to do naszego życia? No, pomyślcie, jak często w codziennych sytuacjach spotykamy się z małymi trudnościami, z problemami, które wydają się przytłaczające. Jak reagujemy na te wyzwania? Czy pozwalamy, by nas zniechęciły, czy też szukamy w nich okazji do wzrostu duchowego? Ojciec Pio uczył, że każde cierpienie, nawet to najmniejsze, może być ofiarowane Bogu, może stać się źródłem łaski i umocnienia. To jak ziarno, które musi obumrzeć, aby wydać owoc. Kolejnym istotnym elementem jest zrozumienie, że cierpienie, o którym mówił Ojciec Pio, nie jest celem samym w sobie. To środek do celu, droga do głębszego zjednoczenia z Bogiem. Nie powinniśmy szukać cierpienia, lecz gdy na nie natrafimy, powinniśmy przyjąć je z pokorą i ufnością. To jak trudna lekcja, która ma nas czegoś nauczyć, która ma nas wzmocnić. Co więcej, Ojciec Pio wzywał do ofiarowania cierpienia za innych. Mówił, że nasze zjednoczenie z Chrystusem w cierpieniu może przynieść ulgę i pociechę tym, którzy cierpią. W ten sposób nasze własne próby stają się darem, który możemy złożyć w ofierze za bliźnich. Widać to wyraźnie w historii Polski, gdzie cierpienie narodu było często ofiarowane za wolność i niepodległość. Konsekwentnie myśląc o przyszłości, powinniśmy pamiętać, że trudności są nieodłączną częścią ludzkiego życia. Nie możemy ich uniknąć, ale możemy zmienić nasze podejście do nich. Możemy spojrzeć na nie jako na szansę do wzrostu, do umocnienia naszej wiary i do głębszego zjednoczenia z Bogiem. Zamiast uciekać od cierpienia, możemy je przyjąć, ofiarować i wykorzystać jako narzędzie do budowania Królestwa Bożego na ziemi.
Warto również podkreślić, że Ojciec Pio nie patrzył na cierpienie w sposób pesymistyczny. Wręcz przeciwnie, widział w nim źródło nadziei. Właśnie w cierpieniu, w trudnych chwilach Bóg objawia swoją obecność w sposób szczególny. To jak latarnia morska w czasie burzy, która prowadzi nas do portu. Pamiętajmy o tym, gdy w naszym życiu pojawią się trudności. Pamiętajmy, że Bóg jest z nami, że nas kocha i że chce nas umocnić w wierze. Przechodząc dalej w naszych rozważaniach nad wizjami Ojca Pio, warto skupić się na innym, kluczowym aspekcie, który stanowi fundament jego przesłania. Na bezgranicznej Bożej miłości i miłosierdziu. To właśnie w tym aspekcie tkwi źródło nadziei, które święty tak mocno podkreślał, widząc przyszłość Polski. Nie tylko przewidywał trudności, ale przede wszystkim objawiał głębię Bożego serca gotowego przebaczyć, pocieszyć i obdarzyć łaską. Co więcej, Ojciec Pio nieustannie przypominał o fundamentalnej prawdzie, że Bóg jest miłością. Ta miłość objawia się w każdym momencie naszego życia, nawet w tych najtrudniejszych. To miłość, która czeka na nasze nawrócenie, na nasze powroty, niezależnie od tego, jak bardzo zbłądziliśmy. To miłość, która nieustannie wyciąga do nas dłoń, oferując przebaczenie i nową szansę. Przechodząc do konkretnych przykładów, warto zauważyć, że w życiu Ojca Pio miłosierdzie Boże objawiało się w sposób namacalny. Wiele osób, które przychodziły do niego z ciężarem grzechu, z poczuciem winy i beznadziei, doświadczało głębokiego nawrócenia i poczucia przebaczenia. To właśnie w konfesjonale podczas spowiedzi święty stawał się narzędziem Bożego miłosierdzia, uwalniając ludzi od ciężaru grzechu i otwierając ich serca na łaskę. Biorąc pod uwagę nasze własne doświadczenia, zastanówmy się, jak często zapominamy o tej nieskończonej miłości. Jak często pozwalamy, by poczucie winy, strach czy zwątpienie oddzielały nas od Boga. Ojciec Pio przypominał, że Bóg nigdy nie odwraca się od nas. Zawsze czeka, gotowy przebaczyć i przyjąć nas z powrotem do swojego serca. Konsekwentnie, w kontekście Polski, Ojciec Pio widział naród, który mimo licznych trudności i prób zachowa wiarę w Boże Miłosierdzie. Widział naród, który w trudnych chwilach będzie szukał pocieszenia w ramionach Boga, który będzie się modlił o przebaczenie i łaskę dla siebie i dla innych. Właśnie w tym kontekście, w kontekście nieustannego odwoływania się do Bożego Miłosierdzia, Ojciec Pio widział nadzieję na przyszłość. Co więcej, Ojciec Pio wzywał do naśladowania Bożego Miłosierdzia. Mówił, że powinniśmy być miłosierni dla innych, tak jak Bóg jest miłosierny dla nas. Powinniśmy przebaczać, pomagać, wspierać, okazywać współczucie.
To właśnie w tych aktach miłosierdzia objawia się nasza wiara, nasza miłość do Boga i bliźniego. Zatem wpatrując się w przyszłość, w wizję Ojca Pio, pamiętajmy o tym fundamentalnym przesłaniu. Bóg jest miłością, a miłość ta jest nieskończona. Nie bójmy się zbliżać do Boga, nawet wtedy, gdy czujemy się niegodni. Nie bójmy się prosić o przebaczenie, o łaskę. Nie bójmy się okazywać miłosierdzia innym. To właśnie w tym miłosierdziu odnajdziemy drogę do Boga i nadzieję na lepszą przyszłość. Pamiętajmy, że Boże Miłosierdzie jest zawsze dostępne, czeka na nas z otwartymi ramionami. Przechodząc do kolejnego aspektu, warto pochylić się nad tematem, który w wizjach Ojca Pio jawi się jako kluczowy dla przyszłości Polski. Nad rolą modlitwy. Nie chodzi tu o zwykłe, rutynowe odmawianie pacierza, lecz o głęboką, żarliwą rozmowę z Bogiem, która staje się fundamentem duchowej siły. Ojciec Pio, sam oddany modlitwie przez całe życie, podkreślał jej niezwykłą moc, zdolną odmienić losy jednostek i narodów. Co więcej, w wizjach Ojca Pio Polska jawiła się jako naród, który w trudnych czasach będzie musiał szczególnie intensywnie się modlić. Modlitwa miała być nie tylko ucieczką od problemów, ale przede wszystkim narzędziem walki duchowej, bronią przeciwko złu i siłom ciemności. Dlatego też Ojciec Pio zachęcał do modlitwy nieustannej, do trwania w obecności Bożej, do szukania w niej siły i pocieszenia. Budując na tym, warto zwrócić uwagę na konkretne formy modlitwy, które Ojciec Pio szczególnie polecał. Zwracał on szczególną uwagę na modlitwę różańcową, nazywając ją bronią w walce duchowej. Zalecał codzienne odmawianie różańca, widząc w nim potężną barierę ochronną przed złem i sposobem na umacnianie wiary. Zatem codzienne odmawianie różańca staje się dla nas nie tylko modlitwą, ale i aktem duchowej obrony i jedności z Matką Bożą. Co więcej, Ojciec Pio podkreślał znaczenie adoracji Najświętszego Sakramentu. Uważał, że przebywanie w obecności Jezusa Eucharystycznego jest niezwykle ważne dla umocnienia wiary i otrzymania łask potrzebnych do pokonywania trudności. Adoracja stawała się dla niego czasem głębokiej bliskości z Bogiem, czasem wsłuchiwania się w Jego głos i czerpania siły do dalszej walki. Biorąc pod uwagę nasze codzienne życie, zastanówmy się, jak często poświęcamy czas na modlitwę. Czy traktujemy ją jako obowiązek, czy jako przywilej, jako szansę na spotkanie z Bogiem? Ojciec Pio uczył, że modlitwa powinna być dla nas radością, a nie ciężarem. Powinna być czasem odpoczynku w obecności Boga, czasem czerpania siły do dalszej pracy. Konsekwentnie, w kontekście wizji Ojca Pio, modlitwa staje się kluczem do przyszłości Polski.
To ona ma nas umocnić w wierze, pomóc w pokonywaniu trudności i doprowadzić do duchowego odrodzenia. Ojciec Pio widział w modlitwie potężną broń, która może odmienić losy narodu. Dlatego też zachęcał do modlitwy nieustannej, do szukania w niej siły i pocieszenia. Teraz pomyślmy, jak możemy włączyć modlitwę w nasze codzienne życie. Czy możemy znaleźć czas na codzienne odmawianie różańca? Czy możemy poświęcić choć kilka minut na adorację Najświętszego Sakramentu? Czy możemy po prostu porozmawiać z Bogiem, dzielić się z Nim naszymi radościami i smutkami? Ojciec Pio uczył, że modlitwa jest dostępna dla każdego, niezależnie od wieku, wykształcenia czy statusu społecznego. Wystarczy otworzyć serce i z wiarą zwrócić się do Boga. Zatem przechodząc do kolejnego istotnego aspektu, który w wizjach Ojca Pio zyskuje na znaczeniu, warto pochylić się nad kwestią jedności. Nie chodzi tu jedynie o zjednoczenie w sensie geograficznym czy politycznym, lecz o głęboką, duchową jedność, która ma stanowić fundament przyszłego odrodzenia Polski. Ojciec Pio z niezwykłą przenikliwością dostrzegał wartość jedności w kontekście wiary, miłości i wzajemnego wsparcia, wskazując na nią jako na klucz do pokonania wszelkich trudności. Co więcej, w wizjach Ojca Pio jedność ta jawiła się jako odpowiedź na próby podziału, które mogą dotknąć naród. Widział on, że siły ciemności będą starały się rozbić Polskę od wewnątrz poprzez sianie niezgody, konfliktów i wzajemnych oskarżeń. Zatem jedność miała być nie tylko odpowiedzią na te próby, ale także potężną tarczą ochronną, która uchroni naród przed upadkiem. Budując na tym, warto zwrócić uwagę na konkretne przejawy jedności, które Ojciec Pio wskazywał jako istotne. Zwracał on szczególną uwagę na jedność w rodzinie, podkreślając jej znaczenie jako fundamentu społeczeństwa. Uważał, że silne, zjednoczone rodziny stanowią ostoję wiary i wartości, które są niezbędne do przetrwania w trudnych czasach. Zatem dbanie o więzi rodzinne, wzajemne wsparcie i miłość miały być dla Ojca Pio kluczowe. Kolejnym, istotnym elementem jedności, na który Ojciec Pio zwracał uwagę, była jedność w Kościele. Wzywał on do wzajemnego szacunku, współpracy i miłości między wiernymi. Uważał, że Kościół powinien być miejscem, gdzie wszyscy czują się akceptowani i kochani, niezależnie od różnic zdań czy poglądów. Zatem jedność w Kościele miała być świadectwem wiary i miłości, które mają przyciągać innych do Boga.
Biorąc pod uwagę nasze codzienne życie, zastanówmy się, jak często pozwalamy, by różnice zdań czy poglądów oddzielały nas od innych. Jak często skupiamy się na podziałach, zamiast szukać tego, co nas łączy? Ojciec Pio uczył, że jedność jest darem, który należy pielęgnować i chronić. Jest to proces, który wymaga od nas pokory, wyrozumiałości i gotowości do przebaczenia. Konsekwentnie, w kontekście wizji Ojca Pio, jedność staje się kluczem do przyszłości Polski. To ona ma nas umocnić w wierze, pomóc w pokonywaniu trudności i doprowadzić do duchowego odrodzenia. Ojciec Pio widział w jedności potężną siłę, która może odmienić losy narodu. Dlatego też zachęcał do budowania mostów, a nie murów, do szukania tego, co nas łączy, a nie dzieli. Teraz zastanówmy się, jak możemy budować jedność w naszym życiu. Czy możemy poświęcić więcej czasu na rozmowy z bliskimi, na zrozumienie ich punktu widzenia? Czy możemy zaangażować się w działania, które mają na celu budowanie wspólnoty? Czy możemy wybaczać i zapominać urazy, które nas dzielą? Ojciec Pio uczył, że jedność jest procesem, który wymaga od nas wysiłku i zaangażowania. Przechodząc do kolejnego, niezwykle ważnego aspektu, który w kontekście wizji Ojca Pio zasługuje na szczególną uwagę, warto skupić się na roli, jaką w przyszłości Polski ma odgrywać świadectwo wiary. Nie chodzi tu o teoretyczne rozważania czy deklaracje, ale o konkretne, codzienne życie zgodne z Ewangelią, które staje się inspiracją dla innych. Ojciec Pio, jako żywy przykład świętości, doskonale rozumiał, że wiara wyraża się w czynach, a autentyczne świadectwo może przemienić serca i pociągnąć za sobą tłumy. Co więcej, wizje Ojca Pio ukazywały Polskę jako naród powołany do dawania świadectwa wiary w czasach, gdy wartości chrześcijańskie mogą być poddawane próbom. Zatem polscy wierzący mają być jak latarnia morska, wskazująca drogę w mrocznych czasach, przykładem dla innych narodów, które mogą zagubić się w chaosie współczesnego świata. Polska według Ojca Pio ma stać się źródłem światła i nadziei, pokazując światu, że wiara jest siłą napędową życia. Budując na tym, należy zwrócić uwagę na to, jak Ojciec Pio sam dawał świadectwo wiary. Jego życie było nieustannym świadectwem miłości do Boga i bliźniego. Stygmaty, które nosił, były widocznym znakiem jego zjednoczenia z Chrystusem, ale to jego pokora, cierpliwość i miłosierdzie czyniły go prawdziwym świadkiem Ewangelii. To z kolei inspiruje nas, abyśmy w swoim życiu również starali się odzwierciedlać cechy Chrystusa. Co więcej, warto zastanowić się, jak możemy dawać świadectwo wiary w naszym codziennym życiu. Czy nasza postawa, słowa i czyny odzwierciedlają naszą wiarę? Czy jesteśmy gotowi stanąć w obronie wartości chrześcijańskich, nawet jeśli spotkamy się z krytyką czy niezrozumieniem?
Czy potrafimy przebaczać, pomagać i okazywać miłość, nawet w trudnych sytuacjach? Ojciec Pio uczył, że świadectwo wiary to nie tylko słowa, ale przede wszystkim życie w zgodzie z Ewangelią. Biorąc to pod uwagę, zastanówmy się nad przykładami, które możemy czerpać z codzienności. Czy jesteśmy uczciwi w pracy? Czy traktujemy innych z szacunkiem? Czy pomagamy potrzebującym? Czy potrafimy znaleźć czas na modlitwę i refleksję, nawet w natłoku obowiązków? Czy nasze zachowanie w mediach społecznościowych odzwierciedla naszą wiarę? Ojciec Pio przypominał, że świadectwo wiary to nie tylko wielkie czyny, ale przede wszystkim małe, codzienne gesty miłości, które razem tworzą spójny obraz naszego chrześcijańskiego życia. Konsekwentnie, w kontekście wizji Ojca Pio, świadectwo wiary staje się kluczem do przyszłości Polski. To ono ma umocnić wiarę, pokonać trudności i doprowadzić do duchowego odrodzenia. Polska jako naród ma być przykładem dla innych, pokazując, że wiara jest siłą napędową życia. Zatem pomyślmy, jak możemy dawać świadectwo wiary w naszym codziennym życiu. Czy jesteśmy gotowi, aby nasze życie było odzwierciedleniem Ewangelii? Czy jesteśmy gotowi, aby być światłem dla innych? Ojciec Pio uczył, że świadectwo wiary to nie tylko przywilej, ale i odpowiedzialność. Reflektując nad dotychczasową drogą, jawi się przed nami krajobraz, w którym kontury stają się coraz wyraźniejsze. Jak rzeka, która żłobi sobie koryto, tak i nasze rozważania stopniowo odsłaniają głębie przesłania Ojca Pio, prowadząc nas przez meandry duchowych poszukiwań. Zaczęliśmy od zasiewu, od ziarna nadziei, które następnie kiełkowało w glebie refleksji, karmiąc się światłem wiary. Dostrzegamy teraz, jak poszczególne elementy, niczym fragmenty mozaiki, układają się w spójny obraz. Cierpienie, które na początku wydawało się jedynie ciężarem, ukazuje się jako szansa na oczyszczenie i umocnienie. Miłosierdzie Boże, niczym strumień wody, obmywa wszelkie rany, dając poczucie ukojenia i przebaczenia. Modlitwa, niczym potężny wiatr, napędza żagle naszej duszy, prowadząc nas przez burze i sztormy. Jedność, niczym fundament solidnego domu, staje się gwarancją bezpieczeństwa i trwania. Świadectwo wiary, niczym jasne światło latarni morskiej, rozświetla drogę innym, wskazując kierunek w mroku. Wszystkie te elementy splecione ze sobą tworzą harmonijną całość, która wzywa do głębszego zrozumienia, do jeszcze bardziej wytężonej pracy nad sobą. Jak w symfonii, gdzie poszczególne instrumenty współgrają ze sobą, tworząc niezapomniane dzieło, tak i w naszym duchowym życiu wszystkie te elementy muszą współistnieć, abyśmy mogli osiągnąć pełnię. Patrząc w przyszłość, widzimy, że to nie jest jedynie historia, lecz żywa, pulsująca rzeczywistość, która dotyczy nas wszystkich.
To wyzwanie, które stawia przed nami Ojciec Pio, to zaproszenie do współtworzenia czegoś większego, czegoś, co wykracza poza granice naszego własnego ja. Jest to wezwanie do wejścia na ścieżkę, która prowadzi do pełni, do świętości. Zatem, wsłuchując się w echo słów Ojca Pio, możemy poczuć, jak nasze serca biją w rytm rytmicznego oddechu wiary. Jak bije serce Polski, która wciąż stoi w gotowości, aby wypełnić swoje duchowe przeznaczenie. Jak bije serce każdego z nas, gotowe do podjęcia wyzwania, do kroczenia drogą prawdy, miłości i nadziei. Zbliżamy się do momentu, w którym wszystko to, czego doświadczyliśmy, ma znaleźć swoje ostateczne dopełnienie. Zatem, po głębokiej podróży przez wizję i przesłania świętego Ojca Pio, stajemy u progu finału, gdzie wszystkie nitki naszej duchowej wędrówki splatają się w jedno. Przeszliśmy przez labirynt słów, przez krainę refleksji, by w końcu dotrzeć do miejsca, gdzie prawda jaśnieje najjaśniej, gdzie nadzieja rozkwita w pełni. Ujrzeliśmy Polskę, niczym drogocenny klejnot, osadzoną w koronie Bożego Planu, wezwaną do odegrania kluczowej roli w nadchodzących czasach. Przesłanie Ojca Pio to nie jedynie opowieść o przyszłości, lecz przede wszystkim wezwanie do działania, do przebudzenia w nas głębokiej wiary. To zachęta do tego, byśmy nie tylko słuchali, ale i żyli tym, co usłyszeliśmy. Każde słowo, które wybrzmiało w trakcie naszej medytacji, to ziarno, które musi zostać zasiane w sercach, aby wydać obfity plon. Cierpienie, które może nas spotkać, nie jest karą, lecz szansą na głębsze zjednoczenie z Chrystusem. Miłosierdzie, które otrzymaliśmy, zobowiązuje nas do tego, byśmy je okazywali innym. Modlitwa, która jest naszą bronią, musi stać się naszym codziennym pokarmem. Jedność, która jest naszą siłą, musi być pielęgnowana z największą troską. Świadectwo wiary, które jest naszym powołaniem, musi być dawane z odwagą i pokorą. Wszystko to, co usłyszeliśmy, to nie tylko słowa wypowiedziane przez świętego mistyka. To echo Bożego głosu, który przemawia do nas wprost z serca. To wezwanie do tego, byśmy stali się autentycznymi uczniami Chrystusa, byśmy żyli Ewangelią każdego dnia, w każdym momencie naszego życia. To zaproszenie do tego, byśmy nie bali się trudności, nie poddawali się zwątpieniu, lecz z ufnością kroczyli drogą, którą Bóg dla nas przygotował. Pamiętajmy, że przepowiednia Ojca Pio to nie tylko historia, którą możemy opowiedzieć. To zadanie, które musimy wypełnić. To misja, którą musimy podjąć. To powołanie, które musimy usłyszeć i na które musimy odpowiedzieć. Pamiętajmy, że Polska, nasza ojczyzna, jest w Bożych rękach. I to od nas zależy, czy wypełnimy swoje przeznaczenie. Dlatego też niech to przesłanie będzie dla nas źródłem inspiracji, nadziei i siły.
Niech prowadzi nas ku głębszej relacji z Bogiem, ku większej miłości do bliźniego. Niech umacnia nas w wierze, dodaje odwagi w trudnościach i prowadzi ku pełni życia wiecznego. Niech będzie dla nas drogowskazem, który wskazuje właściwy kierunek. Pamiętajmy, że to, co usłyszeliśmy, to dopiero początek. Prawdziwa praktyka zaczyna się teraz.